O nie, tak,
A to nie jest leży
piłka.
Tylko nogi nie takie ma, a takie ma nogi.
Dobra, wygraliście.
Koleżanka ci pokaże dinozaury, chodź. Niech ci koleżanka pokaże dinozaury. Gdzie są dinozaury?
Wow.
Jeszcze fajnie można bawić chowanego. Może pójdziemy na
O, jakie słodziaki.
Najfajniejszy
Co, a tu co jest? Ojeju, to żywe? Jezu. O, przytulają się, jakie słodkie. Żółwik! Ale wielki. Fajny. I że on z tego nie wychodzi? Ja nie mogę.
A, a, to, a co?
Wow, a tu co jest? Co tutaj jest?
Co?
Tu nic nie ma. Ale tam jest jakieś wejście, to może... A tu był ten krokodyl. O, ale fajne papugi. A ta co skrobie, co ty robisz? Papuszko. Siema. O Boże, trochę się ich boję. O, tam jest ich ten. Idę jeszcze do tych tutaj. O, dobra, przez to mnie przychodzę, bo trochę się jej boję. <laughs> Ym, bo jest taka wielka. Jesteśmy w ogóle w restauracji Magillo. No. O. Tak, to jest restauracja, ale tu są takie fajne zwierzątka też. O. Są dwa żółwie! To ja drugiego nie widziałam, jeden jest mniejszy. O. No siema. Hej. Cześć.
O ty skubanie jest.
To są żywe? A tu jest jeszcze.
Ta, ten normalnie chodziła tutaj normalnie.
To są żywe chyba.
Zostaw mnie.
<laughs> Chyba.
Ona się na mnie tak.
Nie wiem. Dobra, idziemy dalej.
Я понимаю, тут є. Ну, бігати можна.
Co tu jest? Kameleon chyba. Kameleony. Kameleony. A tu co to za dźwięki? Ojeju. Co tu? Aha, tutaj są ten. O, Jezu, ale... Ale się wystraszyłam. Tu coś jest? Czy, czy tu, tu coś... Tu jest jakaś lampa. Tam jest... To jest prawdziwy żółw.
I tu jest prawdziwy żółw czy sztuczny? Chyba prawdziwy. Może sztuczny? Ale nie, raczej prawdziwy, ale fajny. A i ten odgłos tego słonia sztucznego. Ale fajny. Dobra, idziemy dalej. Okej. Idziemy tutaj.
Damian, gdzie jesteś? Gdzie on się
Sztuczne dinozaury. Ale fajne. Jeszcze tutaj jest. Wow. Nie żryj go. Dlaczego go żresz? Niedobry dinozaur. Siema. Fajne zęby. Takie bielutkie, fajne zęby. Hech.
I wykwintnego smaku tradycji i współczesności. Smacznego! Bawcie się dobrze!
A ta, co się przyssała do szyby. <laughs> Przyssała się do szyby, ja nie mogę. A to co to? Co to robi? To nic nie robi. To taki... Jezu.
Witam! Dzień dobry! Hello! Zdrawstwujcie! Buenos dias! Buongiorno! Witamy w rodzinnej restauracji Magillo. W Magillo spotkacie się z fauną niemal z całego świata. Krokodyle, papugi, żółwie, jaszczurki, węże, dinozaury, które odnoszą się do gości z wielką sympatią. W Magillo od trzydziestu lat tworzymy również pizzę rodem ze słonecznej Italii. Witamy w Magillo królewskiego i wykwintnego smaku tradycji i współczesności. Smacznego! Bawcie się dobrze!
Wow, co to jest? Jakieś du, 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 długie coś. I żółwik. O.
Żółwiki!
No właśnie, bo przepraszam. Przepraszam. Przepraszam.
A tutaj co jest? Mm, tu coś jest? Mm, tu chyba nic nie ma. Hmm.
Polecę. Nie za granicę. Polecę do Polsce. W poniedziałek do Warszawy lecę.
No, to też jest No,
We wtorek do Pekinu. Hercegowiny.
Ты что, в понедельник он выходной почти.
Co?
Żółwiki!
W sensie na mnie, na mnie. I co? I co? I co? I co? I co?
To sama? Z, z Filipem wnukiem.
Filipem małym, a dziesięcioletnim. No i
Witamy w rodzinnej restauracji Magillo. W Magillo spotkacie się z palmy, świata, krokodyle,
Dobra, nie zakładam od razu.
Noszą się pośród tradycji i współczesności. Smacznego! Bawcie się dobrze!
No nie? Ale, ale nie byli przy sobie tak, no nie? Ale no.
Uważam, że ta restauracja jest superowa. Są przesuperowe atrakcje, tak jak widzicie, i przesmaczne jedzenie, więc naprawdę polecam.